No bo wiadomo, najbardziej bym chciał z Nitrem, nie? Ale Nitro, no boi się mnie. Jestem mocny. Nitro zawsze będzie mówił, że a, bo ja jestem, bo jest chory. A ja też jestem chory, plus jeszcze mam y, jeszcze kulawy. Ale mimo wszystko bym się mógł bić z Nitrem, ale Nitro nie chce się ze mną bić, bo mówi, że a, bo on musi dbać o zdrowie, więc dlatego, żeby dbać o zdrowie, pali fajki na streamie i, i nie wiem, co tam robi, nie? No ale nie dba o to zdrowie, tak czy siak. No ale jakby no nie chce, no to nie można go zmuszać. Ja na przykład, bo pytanie, co, jaki, jaka walka moja, ja zawsze miałem takie jedno marzenie, nie? Ja sobie to wymyśliłem kilka miesięcy temu już. Tylko że no jakoś tak nie udało się tego zorganizować. Zrobię wam tutaj pytanie, nie? Bo mi się, będziecie się śmiać ze mnie, nie? Ale ja na przykład miałem taki pomysł kiedyś, żeby na jednej gali zawalczyć z trzema osobami. I że ja po tej gali jestem champion. Wychodzę jako trzy dwa. To jest tak. Na, i to nie z byle kim, nie z byle jakim zawodnikiem. Wszyscy są w, w, podobnej, w podobnej klasie wojowniczej, <laughs> co ja. Najpierw na pierwszy ogień Robalini, na drugi Olejnik, jeden po drugim. I jako trzeci na przykład Jaś Kapela. Taka waleczka. <laughs> Ja bardzo, bardzo bym chciał takiej waleczki, ale no nie. <laughs> I na jednej gali bym z trzema zawalczył. I albo bym wyszedł, kurwa, zwycięsko i zero pięć bym miał? Nie, no. <laughs> Chyba nie. Skoro Nitro nie chce, to właśnie pytanie, co wy byście woleli? A na przykład no jako czwarty. Wtedy Sebastian, bo to on jest chyba z takiej samej kategorii zawodniczej. Yy, czekaj, Wardęga kontra Olejnik. Kto tam jeszcze był? Nie, to muszę zmienić na druida, bo za długie są te.
O. A, jeszcze lasik. <laughs>